Hej, hej, siemanko, słuchajcie, mm, już klikam play, lecimy dalej, sześć dwa, jest dobrze. Mam nadzieję, że nie będzie to ostatnia gra, ale już i tak, tak czy inaczej, jest rekord. Jest rekord, więc jest ok. Eee, no, no i zobaczymy, kogo mi teraz wylosuje, ale <laughs> powiem wam, że granie magiem jest taki fun. Po prostu tak się ora tych przeciwników, no. W ostatniej, mm, w poprzedniej grze widzieliście, no troszkę, kurczę, troszkę brakło szczęścia. Mm, troszeczkę brakło szczęścia, no bo... A, no ale trudno, trudno. Cóż, tak, tak się, i, i tak się zdarza, więc... Yy, Okej, jest paladyn, dobra. Zobaczymy, co to tutaj będzie.
You asked for it.
Okej, zaczynam jako drugi, ale przyznam szczerze, że tak forma na drop to troszkę słabo. Fireballa i Elementala sobie zostawię, jednego. Na ich miejsce, no kurwa, drugi Elemental i Władca Areny. Syto, będzie czym zaczynać. Oj tak. No taki rozwój wydarzeń nie do końca mi się podoba, ponieważ jestem na początku squishy i takie szybkie deki mnie zapinają. W związku z czym polegam troszkę na tych tanich kartach, których teraz nie mam. No ale dobra, nie uprzedzajmy faktów i jedziemy, zobaczymy, co z tego będzie. O, Lights Justice. Glucie, przybądź. Glut, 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 glut. Nie, prawie. Dobra, no to ja na razie kończę. Bo to nie ma sensu tu czegokolwiek robić. Knife Juggler. Okej. Okay. I za jeden we mnie, jak srogo. Przybądź, glucie. To nie jest glut, kurwa mać. Wyciszać mu go? Nie, upierdzielę mu go. Z łapy. No trudno, dostanę jeszcze jeden damage co najmniej. Przepraszam, dwa, bo jeszcze przecież będzie klepał tym Lights Justice. O, o. Harvest Golem, dobra, jeden damage'a we mnie i jeszcze jeden. Ach, jeszcze trójeczka i jeszcze jeden. Spoko, myślę, że jakoś to przeboleję. I teraz trzymany. W porywach cztery. No to lecimy. Tak. Nie no, nie Fireball. Iron Brick Owl. I wyciszam mu złe bobo. Nad tym koniec. Nie będzie więcej golemów. Można powiedzieć, że to jest to w pewien sposób zmarnowana karta. Znaczy, nie, inaczej. Można było zostawić ją na potem, na wszelki wypadek, nie? Bo to jest jedyny silence, jakiego mam, ale on o tym nie wie.
My shield for Argus!
Uuu. No. Proszę, więc to jest właśnie taki przykład deku, który może mnie łatwo zapiąć, ponieważ ja jestem teraz dość squishy. Dobra, ja wrzucam Water Elementala i na tym koniec. On mi go może zabić, tak? No bo trzy, pięć i sześć damage'a. Pytanie tylko, czy to ma sens. Co prawda przeżyję mu golem, ale nie na długo. Ja golema zaraz, zaraz upierdzielę. No ale dobra, zobaczmy, co on mi tam zrobi. Teraz za pięć many to ja mam Fireballa, znaczy Fireballa miałem już nawet za cztery, ale nie widziałem sensu go używać.
No, myśl, myśl. Oczywiście, że może tam mieć jakieś spele z ten, z damage'em dodatkowym. Trudno. O, jest sekret. Może eye for an eye. An eye for an eye. Jeżeli to jest True Silver Champion. O. cztery damage'a. Łup. No, dwa hapsy sobie odnów. I w następnej turze nie będziesz atakował dziadu. To nie było an eye for an eye. Mhm. Takie rozwiązanie. Dobra. Mam pięć many. No to tak. Rzucę sobie akolitę, żeby sprawdzić, cóż on tam ma. I to też nie jest nic takiego. Ach, wiem, co to będzie. To będzie pewnie, że stworek wróci z jednym punktem życia. A nie. A, Noble Sacrifice. Okej. No trudno, no to w takim razie mój przepot. No a ja strzelam za jeden tutaj. W tego jego golema. No i teraz tak, on jest zamrożony, więc tym True Silver Championem nie zaatakuje, ale może mi kolejne pięć many, znaczy za kolejne pięć damage'a zrobić w pierdziel. I to mi się nie podoba. Ok, Hammer of Wrath, dobra. Dostanę kartę, jest ok. Eee, no cóż, trzeba będzie się teraz ratować, coś czuję Blizzardem. No, jak najbardziej. Ponieważ już robi się gorąco. Jestem na jedenastu hapsach, ostro mnie przycisnął. No więc chcąc nie chcąc zużywam ten Blizzard. Tak, żeby w następnej turze jakoś go tu pozabijać. No, piździł za dwa many, strzelał, czyli zostanie mi jeszcze piąteczka. No ale dobra. Mm. Secret. Chillwind Yeti. Ok, to przyznam szczerze, że teraz najbardziej by mi spasowało e, Flame Strike. Są trzy, więc jeden możesz przyjść, jeden Flame Strike'u. No i w pizdu. Serio, to naprawdę jest bardzo niefajnie. Ponieważ tak, tu trzeba zabić po raz. Przywraca go z jednym punktem życia i ma Death Rattle. Kurwa! To wielce niedobrze. E, po drugie, mam jeszcze pięć many. Za te pięć many co ja mogę zrobić? Mogę rzucić kulę ognia, ale policzmy damage najpierw. dwa, trzy, pięć, dziewięć. No nie no, kula ognia jest obowiązkowa, muszę mu zabić Yetiego. I zostaje mi jeden many, za które wrzucę sobie Worgena Infiltratora. No, przyznam szczerze, to będzie ciężko. To naprawdę będzie ciężko, ponieważ nie przyszły mi żadne A O E damage'owe spele i to się może bardzo źle skończyć. No i co teraz? No, wjazd za piątaka to jest must have.
O, nice. To to akurat dobrze się. Dobrze się stało. Dobrze, dobrał sobie dwie karty, spoko, ale mało damage'a. Mało damage'a. No i teraz dajcie mi A O E damage, dajcie mi kurwa A O E damage. Tak potrzebuję cokolwiek. Tak naprawdę w tej chwili to cokolwiek mnie ratuje. Blizzard, kurwa Arcane Intellect. Rzucę Arcane Intellect, będzie pięć many, a to za mało. Za mało. Eee, więc dobra, trzeba zrobić tak. Lord of the Arena.
The gates are open.
Za jeden many zabijam. Hmm, jak on się nazywał? Yy, Cult Master, tak myślałem. Za dwa muszę poświęcić Worgena. No trudno, no i na razie koniec. Takie przedłużanie troszkę, ale czekam na cokolwiek, no. On tutaj ma cztery damage'a z, z True Silver Championa. Loot Hoarder. Tak, więc... No tak, tu oczywiście musi mi zabić Lorda Areny przy, pomocą bro- przy pomocy broni, ponieważ to jest najbardziej korzystne dla niego i ziomeczkiem małym, tak. A następnie, uwaga, ma jeszcze siedem many, także to jest dość dużo. Reinforce, pięć many, czyli widzę wcisk za trzy w tej turze. Okej. A mnie tak naprawdę uratuje cokolwiek, kurwa, no. Dajcie mi Blizzarda. Nie no, Worgen nie. Muszę dobrać dwie karty i liczyć na to, że będzie chociaż, kurwa, Flame Strike. Brakło jeden many. Nie wierzę! Eee, dobra, więc tak, trzeba tu pozabijać mu te jednostki. I ile on ma damage'a? Raz, trzy, siedem idealnie. Więc muszę to jakoś sprytnie zrobić. Mam sześć many. Mogę zużyć cztery many w tej rundzie, ponieważ za dwa muszę mu upierdzielić, no, któregokolwiek. Nie, to nie ma znaczenia większego. I na tym koniec. Teraz ma tutaj pięć damage'a, <laughs> czyli zostaną mi dwa hapsy. Jednostek jego się nie boję. Boję się tego, że wyciągnie na przykład kolejnego True Silver Championa. Uwaga. Wykrakałem? Nie, sekret. To może być an eye for an eye. Kurwa. I wcisk we mnie, aż zostanę na dwóch hapsach. No ja oczywiście teraz jadę Flame Strike'iem. I to nie ulega żadnej wątpliwości. Ok. Flame Strike. Łup. Wszyscy giną. Ok, następnie dobijam Guardian of the Kings. I co? Trzy many. No to wrzucam Harvest Golem. Nie, wrzucę sobie coś, co ma jeden ataku, potrzebuję do kurwy nędzy. Albo wiem, co zrobię. Strzelę w niego za jeden. I to jest an eye for an eye? Nie. Dobra. To szczerze nie wiem, co to. Może jak przyzwę jednostkę, to będzie miała jedno H P.
No. No i robi się bardzo, bardzo, bardzo gorąco w tym momencie. Jest polimorf, który nie wystarczy. Okej. Trzeba to na szybko rozkminić. No nie wystarczy. No jakbym się nie postarał, to i tak polimorfem tu. Następnie nie mam nic z tauntem do kurwy nędzy. Silver Hand Knight. I to wszystko, co mogę zrobić w tej rundzie. O! jeden H P to i tak nie ma znaczenia, ponieważ I am so, so dead now, well played. No trudno, jednak skończy się wynikiem sześć trzy. A, nie skończyłem rundy. Aż cholera, miało być tak pięknie, no. Kurwa. No trudno. I tak jest rekord. O, no jeszcze True Silver Champion, więc to i tak było nie do przejścia. Musiałbym mieć coś z tauntem, a nie jestem pewien, czy mam coś z tauntem w ogóle w talii. Damn! <laughs> Nie wybuchaj, magu. Dlaczego? No nic, trudno. No, jeszcze raz trzeba kliknąć. Na tym koniec. Ale sześć winów, jest ok. I tak mi się to podoba. Uwaga, zobaczmy, co to tutaj będzie. Trzy pudełeczka. Raz, siedemdziesiąt pięć gold, nice. Dwa, Shadow Madness. No, trzy boosterek. Ok. That's all, sto piętnaście golda, więc właściwie to nie jest źle, ponieważ za chwilkę będzie hajs na kolejną arenkę. A tymczasem, uwaga, co to? Boosterek. I zobaczmy, Spellbreaker, kolejny. Angry Chicken. Shit, jakich mało. Rampage. Silver Moon Guardian i Unbound Elemental. I to złoty, nice. No cóż, drop z boosterka, jak widzicie, raczej mierny. No, ale co zrobić, nie? Ja sobie wybieram karty. Jest przynajmniej jakiś golden, ale to no, niewielkie pocieszenie, bo i tak go przemielę w pizdu. Zresztą właściwie wszystko stąd chyba przemielę w pizdu. Tak mi się coś zdaje, że już wszystko mam. Dobra. Okej, no jak łatwo się domyślić, jest to koniec tego odcinka. Będzie on, jest on krótszy. No, ale liczyłem na jeszcze jedno zwycięstwo chociaż. E, co zrobić? E, Okej, dzięki za, za to, że oglądaliście do końca i oczywiście zapraszam Was standardowo na Facebooka, zapraszam Was e, do lajkowania, subowania, komentowania. E, no i to tyle, nie? Nie będziemy przedłużać. Strzałeczkę, hej!